Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Dziś jest całkiem spoko, całkiem takie widoczki zdatne, można powiedzieć. Już Hiszpania, wczoraj też już była Hiszpania, więc tak, dobrze się to wszystko prezentuje. Ja nie narzekam. Moim zdaniem warto było jechać na te 2 tygodnie i jest super. A dziś porozmawiamy sobie bardzo króciutko o tym, dlaczego nawyki, które robisz, powinny mieć w sobie element pozytywny, a bardziej taki element pokusy, element tego, co chcesz po prostu otrzymać. Zaznaczmy sobie na wstępie, że tworzenie nawyków nie należy do najłatwiejszych rzeczy, a przynajmniej nie na samym początku drogi tworzenia tych nawyków, bo musisz wykształtować w sobie umiejętność tych nawyków tworzenia. Jest to bardzo pogmatwane, ale mniej więcej w taki sposób to wszystko wygląda. I wiadomo, z czasem, jak już zaczniesz te nawyki robić, pierwszy, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty, będziesz znał proces, będziesz znał te uczucie tworzenia nowego nawyku i będziesz znał mniej więcej koszty, jakie będziesz musiał poświęcić, żeby te nawyki tworzyć i będzie ci po prostu łatwiej tworzyć następne. Ale tak, jak zaczynasz tworzyć jakiś nawyk, warto mieć na uwadze to, żeby miał on element jakiejś nagrody, miał on element jakiejś gratyfikacji i takiego celu, jaki chcesz osiągnąć. Dla przykładu, jak ja zaczynałem chodzić na siłownię, to chodziłem tam z celem wyciśnięcia 100 kg na klatę. I sam fakt wyciśnięcia tej stówy nie był taki bardzo satysfakcjonujący. W sensie, wiadomo, mega fajnie, fajnie, że w ogóle to wycisnąłem, że dałem radę i to zrobiłem, ale samo osiągnięcie celu nie było takie bardzo satysfakcjonujące. Dużo bardziej satysfakcjonowała mnie pierwsza 60, pierwsze 80 kilo. To była dla mnie ogromna satysfakcja. Czyli nie sam cel w sobie, tylko droga, którą pokonujesz, jest o wiele, wiele bardziej emocjonująca, satysfakcjonująca i w ogóle wszystko dookoła, niż cel sam w sobie. Ale nie o tym chciałem powiedzieć. Ważne jest to, aby jakoś się wynagradzać za te mniejsze części, czyli jak chcesz zbudować jakiś nawyk, wiadomo, dojście do 100 kg wiązało się z wytworzeniem nawyku chodzenia na siłownię powiedzmy te 3-4 razy w tygodniu. I jakoś trzeba się wynagradzać, chociażby, nie wiem, jeżeli chcesz stworzyć sobie jakąś dietę, to zrób tą dietę w ten sposób, żebyś mógł kupić sobie raz na tydzień, nie wiem, jakieś chipsy do kolacji albo do filmu. Albo jeżeli bardzo długo grałeś w gry, a teraz chcesz poświęcić ten czas, który poświęcałeś na granie, na coś innego, bardziej pożytecznego, to zrób coś takiego, że dobra, będę te 5-6 dni w tygodniu poświęcał czas na rzeczywiście coś dużo bardziej produktywnego, ale ten siódmy, szósty dzień poświęcę, nie wiem, godzinkę, dwie, trzy na to, żeby rzeczywiście sobie wziąć i pograć. Bo nie sam fakt grania jest zły, tylko fakt tego, ile czasu na to poświęcasz. Jeżeli poświęcasz na to, nie wiem, 5-7 godzin dziennie, no to jest to już problem, ale jeżeli poświęcasz 1, 2, 3 godziny tygodniowo, jest serio całkiem spoko. Więc tak, to co chciałem powiedzieć, wynagradzaj siebie, to jest mega istotne. No i ciesz się z procesu, który będziesz przechodził, dążąc do swojego celu, bo serio sam proces jest dużo lepszy, dużo ciekawszy niż samo osiągnięcie tego celu. Także ja Ci dziękuję, pozdrawiam oczywiście z słonecznej Hiszpanii i do zobaczenia jutro, też w Hiszpanii, ale na jej drugim końcu. Cześć!